Pojechałem nad wodę P Z W i miałem naprawdę, naprawdę wiele, wiele brań. Więc jeśli chcecie zobaczyć, co udało się złapać, to zapraszam na materiał. I siedzi ryba. Ładnie. Dobra. I siedzi ryba. Siedzi ryba. Znowu bierze, patrzcie, patrzcie, patrzcie. I teraz siedzi już jakaś ryba. Już od razu chwilę po tym, jak zarzuciłem, to już widziałem, że szczytóweczka się parę razy ugięła, ale czekamy. O, tutaj się przed chwilą jakaś ryba rzuciła. Ale czekamy tutaj, aż się coś lekko mocniej zegnie. Jest mocne branie. Teraz puściło na tych dżdżownicach. Ciągle coś tam bierze, widzę lekko. O, teraz, teraz, teraz. Dobra, tnę. I siedzi ryba. Słuchajcie, siedzi ryba. Ale czuję, że to nie jest nic wielkiego. Ale siedzi coś. Jeszcze tu na spławik łowię. Siedzi wreszcie jakaś ryba. Ale to naprawdę nie jest nic wielkiego. Potem jak czuję, no czuję, że siedzi. To będzie węgorz. Nie, to jest leszcz. Tak, mamy leszcza. Ajajaj. Ja już myślałem, że wejdzie może jakiś węgorz. A tymczasem to taki nieduży, mały leszczyk. W momencie jest branie. Na prawej wędce. Coś znowu puszcza i bierze. Czekajcie, niech jeszcze raz. Dobra, i to dosyć ładnie. Dobra. I siedzi ryba. Siedzi ryba. Ale wydaje mi się, że to chyba znowu będzie niestety leszcz. Bo teraz już zmieniłem met-, dałem drugą metodę, bo na spławik kompletnie nic się nie działo. A tutaj coś siedzi. Niedużego. Obstaję leszcza. Też bardzo fajnie się byłoby złapać coś innego niż chociaż. No, siedzi leszczyk. Niestety. To wielkościowo wcale nie większy od tamtego. Ostat-, o, wypiął się.
I do siateczki. Potem tymi leszczami będziemy je wpuszczać do innego stawu lub na rozlewisko. Wiecie, te leszcze to są takie skurczybyki jedne. Przed chwilą tego, którego przed chwilą widzieliście, wziąłem go, włożyłem go do siatki i tak pływało na brzuchu, bo wcześniej mi lekko spadł. Pływało na brzuchu. Już myślałem, że zdechł, więc dałem go do wody. W wodzie go obróciłem normalnie i sobie popłynął. No co za skurczybyk jeden, ale no. Mówi się trudno, może się jeszcze coś innego ciekawego złapie, więc trzymajcie kciuki. Ale chyba znowu leszczowe, bo opuszcza i bierze. Teraz znowu popuściło. Czekam, może znowu może weźmie. Hm. O, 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 o. Chyba. Coś tam siedzi chyba. Czekajcie, siedzi coś? Nie, nic nie ma. No nieźle. A takie branie było. A nic nie ma. Znowu jest branie. Znowu popuściło. Tutaj na prawej wędce. Znowu coś popuściło i bierze teraz ciągle. Patrzcie, patrzcie. O kurde, fajnie się zgina nawet ta szczytówka. Znowu puściło i znowu bierze. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No dawaj jeszcze raz, rybo. Spróbuję to zaciąć, bo chociaż jest to mało możliwe. Patrzcie, patrzcie. I teraz siedzi już jakaś ryba. I powiem wam, że to już... Nie, to chyba znowu będzie leszcz, tak mi się wydaje. Bo ciągnę tą rybę. I za bardzo jakoś specjalnie jej się chyba walczyć nie chce. Bo to jest raczej znowu niestety leszcz. Zobaczcie, podbieraka go weźmiemy. O, no, troszkę większy niż poprzedni, ale to naprawdę niedużo. Zobaczcie. Plus jest taki, że te leszcze chociaż są ładne, więc... <laughs> Zobaczcie, no taki z trzydziestak. Przynajmniej bardzo ładne. To się przynajmniej ceni. Ej, ty leszczu! No. Głupiejecie tu wszystkie. Dobra, mam go. No i zobaczcie. Taki lechor. Znaczy lechor, leszczyk. W ogóle to bardzo gruby.
Więc dosyć fajnie. No i leci do siateczki. O, przeżyje. Tak, oczywiście, że przeżyje. Tylko się tutaj... O. No i poszedł. W ciągu tego, bo branie było bardzo szybkie i mocne, wyleciał znowu kolejny taki leszczyk, nie za duży. I ten też znowu pójdzie do siateczki i powpuszczamy je do jakichś innych stawików, ale o, zobaczcie. Więc dobra. Nieźle. Myślałem, że to jakiś karaś tak fajnie walczył w miarę. Ale on nie okazał się jakąś super rybą niestety. Było branie. Na prawej wędce tak się pociągnęło kilka razy, aż sygnalizator zapikał. A na razie cisza. Przed chwilą coś tam wzięło i na razie popuściło. Znaczy nie popuściło, tylko no jest tak jak było, więc czekamy jeszcze chwilę. I zobaczymy, czy coś jeszcze pojedzie, czy nie. W ogóle na marginesie to przed chwilą miałem kontrolę policji. Tam z tym, no ten, który, o właśnie tam jedzie policja. Sprawdzili mi kartę. Powiedzieli, że wszystko ok, więc bardzo fajnie. Ale dobra, sprawdzę to. Ale nie ma żadnej ryby, mogę się spodziewać. Przed chwilą było branie. Jak widzicie, jeszcze świeci sygnalizator. Na lewej wędce. Rzuciłem ją bliżej brzegu i coś się zaczęło. Zaczęło. Leszczyki do leśnego stawiku. Mam nadzieję, że przeżyją. Tym razem już je tak ładnie położę, nie jak ostatnio rzucałem. Powinny raczej wszystkie przeżyć, więc dam wam potem znać, jak z nimi jest.